Zapomnijcie o rodostomusach, które nagrywałem miesiąc temu. Yy, <laughs> Wszystkie stały się pokarmem. Zostały wybierane po trzy sztuki, po cztery sztuki na początku, później po dwie sztuki, po jednej sztuce. Trwało to łącznie około dziesięć dni. Tak więc weszło coś nowego, no one teraz chodzą tak na samym dole. Jest godzina dwudziesta trzecia piętnaście. Podejrzewam, że w sklepie światło się świeciło maksymalnie do dziewiętnastej, dziewiętnastej trzydzieści. Także one już po prostu szukają miejsca, gdzie będą spały. Są to ornatusy, bystrzyki. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ładne rybki też. No tamte to, no to stały się pokarmem. dziewięćdziesiąt złotych poszło na pokarm, <laughs> jako pokarm w ciągu dziesięciu dni. To już tym to nie grozi, spokojnie jestem pewien tego. Nie ten rozmiar. Także te się utrzymają, ale one, one zasiedlają po środek akwarium, środek do dołu. Potrzebuję coś jeszcze na górę. Niestety jest pusta w dalszym ciągu. Nie wiem, co jeszcze się tu znajdzie, ale coś się znajdzie. Tak jak mówię, one powyżej tego zielonego będą pływały mniej więcej na takiej wysokości, no w połówce, w połówce akwarium. Tak więc taka aktualizacja mała. Oj, źle tutaj ułożyłem się i trochę mnie nogi rozbolały. Tak więc tak.